Yes! Yes! Zero żyć! Chyba jedno continue, ale mamy to. Kolejny poziom. Shina Epica. Shina Mayuri.
トゥットゥルー。はい、おかり。
Co to jest? Oh, ale już wiem, co idzie na miniaturę, nie? Siemano, jestem Gentler, witajcie po dłuższej przerwie. <laughs> Wiem, że bardzo długo czekaliście, czytałem komentarze, które mi polecały, żebym dokończył tę kontrę, że wam zależy. Czytałem też komentarze, które sugerowały, że powinienem zagrać też w Shattered Soldier, czyli wersję kontry z P S dwa. Przygotowałem się do tego, żeby faktycznie to zrobić. Zakupiłem sobie oczywiście gierkę w oryginale i pożyczyłem konsolę, żeby zrobić to oficjalnie. Dla was oczywiście ogram to potem na emulatorze, bo próbowałem, ale z P S dwa nie jestem w stanie za bardzo zebrać obrazu. Ale to nie jest teraz ważne, ważne jest teraz Contra Hard Corps. Wróciłem w miejsce, w którym byłem po tak długiej przerwie od nagrywania niestety i graniu w międzyczasie e, bardzo długo w Operation Galuga, bardzo słabo mi poszło, więc zostały nam tylko dwa continue. Mam nadzieję, że chociaż uda się tego bossa tutaj zabić. Także teraz Ptaszor, potem trzecia forma, yy, jeśli jest czwarta, to jej jeszcze nie widziałem. <laughs> Dobrze, że miałem okazję dojść tutaj, tutaj wcześniej i żebyście sobie zobaczyli, fu, żebym sobie przypomniał sterowanie. Ech, no dobra, <laughs> spróbujmy. Naprawdę, ze wszystkich kontr ta absolutnie sprawia mi najwięcej problemów, ale to jest chyba standard, patrząc na to, jakie artykuły udało mi się wyczytać i jak pogadać z jednym z tej chwili osób, które najbardziej regularnie oglądają mój content, Vilgax. Bardzo serdecznie Cię pozdrawiam, dużo fajnych tipów mi dałeś. Jeden z tych tipów mi nie pomoże, to znaczy w tej kontrze podobno wślizg generalnie daje takie te invisibility frames, czyli jest taka chwila, że jesteś nieśmiertelny. Niestety na tym bossie nie jestem w stanie używać wślizgu, więc no, więc mam przerąbane. <laughs> Chętnie bym tego użył. Ptaszor pamiętam, że bardzo dużo krwi miał swego czasu. Nie pamiętam zbyt dużo jego ataków niestety. Mam nadzieję, że moja wiedza, którą mam, wystarczy. Bardzo ładnie. Muszę teraz odejść, bo on będzie biegł, tak? Dobrze, okej, tak celuję w drugą stronę. O, nie! Kolejna rzecz, jak będzie wychodził z ekranu, to będzie robił upadki. O, już się przetransformowuje. Nice, to znaczy, że ten... O Jezu, ta broń jest mega dobra. Muszę dojść z tą bronią z powrotem. Co? No tak, tutaj już byłem, ten sam mnie już raz zabił, z tego co pamiętam.
No co robisz? Okej, dobra. Muszę stanąć tutaj w tej sytuacji. Okej. Wszystko fajnie, tylko szkoda, że, że musiałbym to wiedzieć, nie? Dobra, ale ten atak już znamy. Co to? Nie! <laughs> No ja! Dlaczego? Przecież to nie jest możliwe, no. <laughs> I to jest właśnie siła tej kontry. Ta kontra tak działa dlatego właśnie, że nie da się za pierwszym razem tego zrobić. Nie da się. Mam nadzieję, że nie będzie wam przeszkadzać, że sobie popijam kawkę. No, tradycyjnie, jeśli udaje się kiedykolwiek nagrać coś bezpośrednio na YouTube'a, bez streamowania, to jest to z samego rana, więc jest teraz godzina siódma trzydzieści. Moja narzeczona wyszła do pracy, ja jeszcze jestem przed swoją pracą, także zrobiłem sobie kawkę i dla was nagrywam. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Tak, dla ciebie, no. Fajną masz tą broń na niego. Nie. Wstawię wam tylko ten fragment. Jak mi smutno teraz. Dobra. Wyprowadził na mnie ten boss. Yy, znaczy ten, tego to pamiętam w miarę dobrze nawet. On się odsunie i teraz będzie robił laser, tak? Nie. On teraz bierze co innego. Będzie latał, tak? To jest dobrze. On tak spada, nie, no nie, zapomniałem. Dobra, teraz z prawej znowu i znowu z lewej. Nie wiem, czy teraz będzie z lewej. Nie, nie, to będzie już z prawej. Halo, co robisz? Dobra, okej. Okej, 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 okej. Jest dobrze. Już najgorzej to jest wracać do tego po dłuższej przerwie, no nie? Bo to nie jest tak, ja nie mam tego przyzwyczajenia co do kontr. Yy, nie! Nie! Tego wam nie wkleję. Nie, nie lubię wklejać przeklinania, bo uważam, że nie powinienem przeklinać, ale przy tych grach to aż mi się chce po prostu. Ja przy takich grach się nauczyłem przeklinać. Jak, jak się grało jeszcze w pierwsze kontry z wujkiem, mój wujek był klął jak szewc momentami, więc nie da. Oj. Wiem, że będziemy używać do lasera, bo był ostatecznie. Ale to nie, nie będę się przełączał między broniami. Tylko... Dobra. Się przełączę. Nie mogę stracić życie, a chciałbym mieć tę broń na następnego. Bo on zaraz możliwe zacznie latać. A ja nigdy nie wiem, gdzie on zaczyna. Z prawej zacznie, prawda? Tak. O, szybko! Dobra. To nie jest trudne do unikania, tylko trzeba wiedzieć, że to zrobi. O! Dobra, cztery razy to robi. Jest git. Dobra, teraz ten. Znamy go, znamy go, znamy go, znamy go. Wiemy, co on robi. Nawet znam dwa jego ataki. <laughs> Pewnie ma ich siedemdziesiąt, ale znam dwa.
Aj, przecież znałem to. Ale wcześniej użył najpierw czegoś innego. Aha! No i właśnie skąd ja miałem wiedzieć, że to jest tam stój? Nie mogłem tego wiedzieć, no. <laughs> No jestem przerażony, nie? No przerażony. Dobra. Lecimy dalej. Jej! Jesteśmy znowu na czołgu. Dobra. Spróbować reagować na to. Jakoś, nie wiem. Łapa. Bliżej muszę stanąć. Ale nie aż tak szybko, jak widać, dobrze. Dobra, już wiem mniej więcej. Co ty robisz? Halo, no jak miałem tego? Znaczy, no, powinienem się ustawić od razu. Dobra, no rozumiem, no ale... To jest proste. Jak się wie. Przymierzyłem sobie miejscówki. Tak szczerze, to jest do tej pory najłatwiejsza konfiguracja. Jak się już wie. Mało miejsca na błąd. Dobra, tu muszę stanąć, tak? No właśnie. Chyba że jeszcze ma jakieś ataki, o których nie wiem. Ale przeważnie nie mają zbyt dużo ataków. Albo zacznie je łączyć, to by było ciekawe. Dobra. Co? Myślałem, że to już koniec. Wybucha, wybucha, czy to koniec? Jest! Jest! Zero żyć! Chyba jedno continue, ale mamy to. Kolejny poziom. <laughs> Jesus. Chwila, napiję się kawy. Uwielbiam tę grę, bo nic mi nie sprawia takiej satysfakcji, jak właśnie takie uczenie się yy, tego... W sensie taka konieczność uczenia się, żeby w ogóle coś zrobić, no nie? Więc yy, jest, ta, ta gra daje taki duży skok dopaminy na zasadzie, że bardzo szybko uczysz się ataków tych bossów i bardzo szybko dzięki temu możesz zacząć ich unikać i skutecznie ich przechodzić, no nie? Nie jak w Dark Souls, że mimo tego, że nauczysz się wszystkich ataków danego bossa na przykład, to i tak przegrywasz z nim raz za razem, bo te ataki są szybkie i nieprzewidywalne. Tutaj jak się nauczysz na pamięć tych ataków, to już na sto procent dasz sobie radę, bo wiesz, gdzie stanąć dokładnie, w którym miejscu, takie rzeczy. Bardzo szybko się tego da, da, da nauczyć. Nie mówię, że jestem w tym jakiś dobry, ale sprawia mi to ogromną przyjemność, żeby to robić. O, dobra, trudno. Trudno, trudno.
Sheena jest dobra, bardzo, bardzo lubię jej broń. No daj mi chociaż, dajcie mi chociaż złapać. Co to jest za... No, dobra. Tą bronią mogę czyścić. A czyścić tą bronią to jest dopiero czyścić. Szkoda jej stracić. Nie, przerąbana jest ta broń, niesamowite, naprawdę. Bardzo szybko tutaj te rzeczy wystrzeliwują. Te pociski, które one wystrzeliwują, lecą bardzo szybko, więc... To coś tu zaraz na pewno będzie jakiś boss. O, co tu się dzieje? Topcy! <laughs> Kto ogląda bałaganie? Co? <laughs> Halo! Topcy! Dobra, nie wiem, czy oni by mnie zabili, ale nie chciałem, żeby mnie zabili, więc... Granat poszedł w ruch. Oni robią mniej więcej to, co robił boss poziomu drugiego? Trzeciego? Drugiego chyba, tak? No nie, przecież powinienem ustawić sobie drugi typ broni. Już jest... <laughs> Jeszcze. Majuri! Wcześniej nie strzelaliście. Dobra, ci nie strzelają. Okej. Okej, okej, okej. Przepraszam, bo... Jak nawet gram w filmiku pierwszy raz, to... Muszę się skupiać. Dobra, dobra, dobra. Przynajmniej już jakby wie, wiem, co się będzie działo, jak wrócę tu kiedyś. <laughs> Kiedyś. My plans. A, dziękuję, dziękuję. Na pewno jestem uparty, to, to trzeba mi przyznać. <laughs> W sensie mogę zostać... Nie, nie mogę tego powiedzieć, bo mi zbanują filmik na YouTubie. Ale, ale rozumiem tę flagę. Rozumiem ją. Mm. A nie, no ale przy tym, co robiłem do tej pory, jak się denerwowałem na cały Injustice, no to refuse. Nie chcę się, nie chcę sam sobie przeczyć, którym się... O. You stubborn buffoon. Prepare to die. O Jezu! Ziomek! Nie denerwuj się. Dobra, znam ten ruch.
Ja patrzyłem na to, co spada z sufitu. Nie to miało być, nie to miało widać. Nie mam już continue, nie? Nie mam, no nie mam, no. Dobrze, dobrze, no widzimy się z powrotem w tym poziomie. Dobra, słuchajcie, jesteśmy tu znowu, tylko że mam zero żyć, więc prawdopodobnie zaraz tu nie będziemy. <laughs> Ottoary! Igiari! Objection! Jak byś to tam wolał to nazwać? Dobra, dawaj tę łapę! Co robisz? Co robisz najlepszego? Ślizgi mam przecież, już się odzwyczaiłem, że mam. Bo nie mogę ich używać na tym bossie. <laughs> Już się przyzwyczaiłem, że po drodze też ich nie używam, więc zapominam. Dobra, lecimy, lecimy. Boss tak jest głupi. <laughs> To jest tona ludzi, która bez sensu ustawia się jeden na drugim, jeszcze z jakiegoś powodu ma więcej H P niż zwykli ludzie. Dobra, wracamy na bossa. Join me! Nie. Jestem uparty, jak nie wiem co. <laughs> Boisz się? No zapomniałem, dlaczego jak ja tu dochodzę, to zawsze zapominam kompletnie jego ataków. No powinienem patrzeć na niego, bo przecież on jest niebezpieczny, nie ja. Jezu. Dobra, zaraz wracam. <laughs> Jesteśmy z powrotem. I, a, bo wy nie wiedzieliście, ale po drodze się zdenerwowałem i zrestartowałem tę grę, bo straciłem dwa życia idąc do tego bossa. I miałem zero na ostatnim continue. Więc jeszcze raz sobie przeszedłem grę. Ech, teraz to już naprawdę trochę zajmuje. Halo! Chciałem zrobić ślizg, ale moja wina. Mogę używać. Powinno bardzo pomóc, nie? <laughs> Ale się dałem porobić. Dobra, jedziemy jeszcze raz. Shina jest gitem. Shina Mayuri.
トゥットゥルー。はい、おかり。
Skoro to... Tak. Skoro to może unikać wszystkiego, to tego też, nie? Niezależnie, który atak ten rushowany on na mnie wykona. A, to mogę tak zrobić, no. Dobra, git. Aj, tylko muszę reagować na czas. Ja się próbuję nauczyć używać tego wślizgu teraz niepotrzebnie. Dobra, lecimy, lecimy dalej.
Ło. Ło. Wiem, że bardzo po hamowie staram się zbypassować tą walkę, robiąc te takie uniki, jakie robię. Ale przyznam, wydaje mi się to najlepsza opcja po prostu, więc się z niej korzystam. Bo skoro ten unik daje mi sto procent pewności, że zrobię unik, jeśli kliknę go w dobrym momencie, to wręcz grzechem nie skorzystać z takiej pewności, która a, upewnia mnie, że wygram, nie? O! Zabiłem go. Pokonałem? To już? To nie było trudne, <laughs> tylko kurczę, ja umierałem jak debil. Przez tyle razy. The Flames of Hell. Czyli to jeszcze jeden poziom w takim razie mnie czeka pewnie, żeby rozbroić tą bombę, co? Nie. Nie wiem, ile poziomów już przeszedłem, tak szczerze, bo ten, w którym zacząłem, był piąty, czyli tamten był szósty, teraz będzie jeszcze poziom? Szósty? Nie. Final Battle. <laughs> To... Final Battle. Our battle will be legendary. Dobra. Matko, ale mi się mieni wszystko w oczach. Ziomek, poczekaj, bo ja się jeszcze nie przyzwyczaiłem do patrzenia. Ja nie wiem, co mnie bije, a to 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 będzie za proste by było. Halo. Coś czerwone. Halo. Aha. Ej, no jakbym grał w to za dzieciaka, to byłbym zachwycony tą kontrą, nie? Wolałbym pójść w tę stronę i mieć tę konsolę, niż yy, grać jump. Co? Co? <laughs> Niż grać w Medal of Honor. W sensie, kocham Medal of Honor. Nie zrozumcie mnie źle. Uwielbiam Medal of Honor. Super gry. Dobra, tylko obejść tak. Nie jest dobry sposób strzelać. Fire of Hell, Alien Cell. Kocham Medal of Honor, to stare. Alien Cell. Dokładnie. What the fuck? No ale to definitywnie są bardziej gry w moim stylu. I chciałbym po prostu iść tą drogą, która pozwalała w takie gry grać, no nie? Czyli właśnie S N E S, Sega Genesis. Dobrze muszę wejść? Nie, po prostu jest do góry. S N E S, Sega Genesis, yy, jakieś P S P, bo tam była...
Pierwsza definitywna część, która pokazała, jak robić Metroidvanie, czyli Castlevania Symphony of the Night, jeśli się nie mylę. To jest dla mnie taki definitive, definitywna pierwsza Metroidvania. Bo oczywiście był Metroid, Super Metroid, yy, jeszcze jeden chyba był, ale ja niestety na Metroidach się nie znam. To zapraszam do Vilgaxa. <laughs> Jakby ktoś chciał, możecie mu napisać jakiś komentarz, on nie ma za dużo filmów. Yy, więc na razie nie ma. Ale może pod swoimi odpowie. Ale gość ma niesamowitą wiedzę o lore różnych rzeczy, więc yy, na którymś streamie mega mi się gadało. Dobra, nawet się nie zasmuciłem, no idziemy do przodu. Tylko teraz, czy ja mam już continue jeszcze? Nie, <laughs> nie mam już. <laughs> Super, dobra, trudno. Szczerze, świetnie się bawię, ale będę musiał wam to dograć już po pracy. Może narzeczoną wyrzucę z domu. A, bo ona ma chyba dzisiaj kosmetyczkę. No to wam jeszcze dogram po pracy. Na razie, e, na razie spadam, ale zobaczycie mnie pewnie w tym samym ubraniu i to samo światełko, bo już całą stację mam ustawioną, więc wszystko będzie i tak wyglądało dla was identycznie. Na razie widzimy się dla mnie za siedem godzin, dla was za jakieś trzy sekundy. Jestem. Za wcześnie skoczyłem do środka. A. Nie, nie, nie. To nie koniec, prawda? No, tak myślałem. Co to jest? O! Ale już wiem, co idzie na miniaturę, nie? Uj. Skąd ja miałem wiedzieć, że to zrobisz? Mogłem się spodziewać. Dla odmiany mogłem się trochę spodziewać. No nic. No. Tak, parę zginąłem tyle razy niestety. Może następnym razem będzie lepiej. Widzimy się na miejscu. Oj, zgubiłem adrenalinę, idzie do... Dobra, słuchajcie, jesteśmy z powrotem. Robimy to. Dobra, jak dobrze stanę, to mogę nie strzelać i on się trafi. Muszę stać dobrze, bo, bo jak nie będę stał dobrze, to on właśnie może zrobić takie coś. Ja nie mogę skakać za bardzo tutaj w tej walce, bo jak zacznę skakać, to on może mnie dojechać łatwo. Dlaczego? Co ja zrobiłem?
Nie powinienem skakać. Ale no, trzeba tylko powstrzymać. No. Dobra, jest git, jest git, jest git! Jest git! Co tu się dzieje? Co to jest w ogóle? Dlaczego ja temu odrąbuję łapy? Te łapy się kiedyś skończą, no i przestaje mi otrzymywać obrażeń. O! To! Chuj! Jak się spodziewaliście, że dobiorę tego rzutu? No przecież się nie da. A, chyba że muszę podchodzić jakby od odpowiedniej strony. Przesunął się do mnie. Super. Fuck it! Jestem dziki, ale już jestem zdenerwowany po prostu. Nawet nie macie pojęcia, ile razy się w tę grę. Znaczy pewnie, jeśli ktoś ukończył tą, tą grę kiedykolwiek, to ma pojęcie. Klatki przecież mam też. Właśnie. Wiggle, wiggle, wiggle. <laughs> On jest sprytny, no przecież muszę zrobić ten ślizg, bo inaczej to nie działa. Super metoda. Wiggle, wiggle, wiggle.
Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle.
O, się nie odnowi cały.
Trzeba przełączać między trybami. Ajajaj. To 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 przynajmniej jeszcze może pada. A, ale to nie sięga. Jeden dostał! Dobra, nie, ten tryb jest po prostu lepszy. Przełączenie się między trybami tutaj bardzo, bardzo pomaga. Bo w statycznym nie mogę się położyć, nie? Przynajmniej ja, przynajmniej ja nie wiem jak. Ale taką bronią jak ta... A, mogę być statyczny, tylko nie muszę się Proszę, żeby to był koniec. Tak! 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 Błagam! To jest koniec, koniec? Pierwsza Contra Hard Corps. Pierwszy raz. Znaczy, nie będzie drugiego razu na YouTubie, ale może kiedyś przejdę drugi raz, bo mi się podobała, podoba. Jakbym szedł od pierwszego levela inną ścieżką, to przynajmniej te nowe levele nie byłyby pięć leveli przede mną, nie? They're in for a kill. Może się coś jeszcze odwalić, te kontry potrafią zaskoczyć. Złapałem pada, nie? Coś się jeszcze odwali? Kredyt! O matko. No dobra. To szybkim słowem wyjścia. E, kochani moi widzowie, <laughs> szczególnie ci, którzy jesteście od początku do końca. E, są tacy, jesteście tacy, którzy oglądają wszystkie odcinki z kontry, odkąd zacząłem je wrzucać, także wam dziękuję serdecznie, szczególnie. Contra Hard Corps, najtrudniejsza, ewidentnie najtrudniejsza do tej pory. Nie napsuła mi tyle krwi, nie denerwowała mnie tak bardzo jak Alien Wars, ale była też dużo trudniejsza ogólnie. To znaczy, miałem dużo większe problemy po przejściu jednorazowym całości, żeby wrócić do tego samego punktu. Nigdy nie wracałem do tego samego punktu z pełną ilością żyć, z pełną ilością continue, tak jak zdarzało mi się to zrobić z Alien Wars, gdzie jak już przeszedłem, dochodziłem do tego poziomu ostatniego, który mnie tak denerwował. Owszem, denerwował mnie, bo był bardzo trudny, ale dochodziłem do niego praktycznie z pełną ilością żyć.
Tylko ja mam już tam continue, żyć niekoniecznie. Tutaj, mimo że wiedziałem już, co się dzieje i potrafiłem dojść bez powtarzania do miejsca, w którym skończyłem, to przeważnie kosztowało mnie to dużo więcej i no i dlatego gierka była dużo trudniejsza. Ale bawiłem się świetnie, dużo wybuchów chyba wizualnie i tak, jeśli chodzi o hype, taką pompę, która mi się ładowała w trakcie gry przez muzykę, wybuchy i inne takie, to była najlepsza część kontry, w jaką do tej pory grałem. I przyznam, no i to jest najlepszy obrazek, jaki mogłem zobaczyć po prostu, bo nie jechałem finał.
トゥットゥルー。
Dzięki bardzo, że byliście. Hej.